Cześć, z tej strony
Z laryngoskop.eu. Witam Ciebie w tym, co jest, mam nadzieję, pierwszym z serii podcastów, serii wideo dotyczących fizjologii, przydatnej dla anestezjologów, przydatnej dla studentów kierunków medycznych, dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z zawodem i dla tych bardziej doświadczonych, którzy chcą powtórzyć sobie niektóre rzeczy, na przykład przed egzaminem. Dzisiejszy pierwszy odcinek dotyczy transportu tlenu. Jeśli podoba Ci się ta forma, jeśli czujesz, że to jest to, czego potrzebujesz, daj mi znać w komentarzach, zasubskrybuj ten kanał, a będę wiedział, że mam to robić dalej. Więc teraz bez dalszego przeciągania zaczynamy. W anestezjologii często zastanawiamy się nad tym, czy do tkanek pacjenta dociera odpowiednia ilość tlenu. Ale kiedy zastanowimy się nad tym, co tak właściwie na tą ilość tlenu się składa, to możemy dojść do ciekawych wniosków. Więc przytoczmy sobie wzór na zawartość tlenu w krwi tętniczej. Czy właściwie generalnie na zawartość tlenu we krwi, w tym wypadku tętniczej. Ten wzór wygląda następująco. Jest to 1,34 pomnożone przez stężenie hemoglobiny, które w danym momencie jest, pomnożone przez saturację tętniczą krwi i do tego dodajemy z takim współczynnikiem 0,023 naszą prężność tętniczą tlenu. I teraz spróbujmy zanalizować sobie, co to tak naprawdę dla nas znaczy. To, co mamy jako pierwsze podane w tym równaniu, czyli ten cały pierwszy wyraz tego równania, to jest wyraz, który odpowiada tlenowi przenoszonemu przez erytrocyty, czyli zapiszmy sobie tlen, który jest w red blood cells, w erytrocytach. I ta druga część tego równania to jest tlen, który jest rozpuszczony we krwi, czyli dajmy sobie rozpuszczony. I teraz, kiedy spróbujemy wziąć sobie przykładowe dane, takie, które mogą dotyczyć prawie dowolnego pacjenta. Ustalmy, że jego stężenie hemoglobiny w tym momencie wynosi 10 gramów na decylitr, że jego saturacja krwi tętniczej wynosi 100% i że jego PaO2 wynosi, dajmy sobie 100 ml słupa rtęci. I jeśli mamy pacjenta z takimi danymi, spróbujemy podstawić to sobie do tego równania, to zobaczcie, co wychodzi. Nasza zielona część równania to będzie 1,34 razy stężenie hemoglobiny, czyli 10, razy 100% i to daje nam, jak szybko możecie sobie wyliczyć, 13,4 ml. I jeśli weźmiemy sobie czerwoną część równania, to mamy 0,023 razy w tym wypadku 100 i to nam daje 2,3 ml. Także zobaczcie, to co bardzo często oceniamy i co wydaje nam się czasem tożsame z oksygenacją, to jest PaO2. I to bardzo często sprawdzamy sobie w gazometrii i bardzo się podniecamy, kiedy PaO2 wynosi na przykład 40 mm słupa rtęci. Natomiast to, co ma największy wpływ na to, ile tego tlenu naprawdę krew będzie transportować, to wcale nie jest PaO2, które w danym momencie w tej krwi jest, ale to jest ten cały pierwszy wyraz równania. Czyli pacjent, który traci 1 gram na decylitr hemoglobiny, tak naprawdę traci więcej ze swojej możliwości transportowej tlenu niż taki, który będzie miał spadek PaO2 powiedzmy z 60 na 40. Oczywiście PaO2 świadczy trochę o zdolności dyfuzyjnej i przez to też mówi nam o tym, że czy ma pewną korelację z tym, ile będzie wynosiła saturacja. Natomiast tym, co najbardziej nas interesuje z punktu widzenia możliwości transportowych krwi, to jest właśnie ten pierwszy wyraz równania, czyli to, co jest przenoszone przez krwinki czerwone. Widzicie, że różnica jest faktycznie duża. W tym miejscu warto pochylić się nad kwestią tego, ile właściwie człowiek takiego tlenu zużywa. Kiedy mówimy o VO2, czyli o zużyciu tlenu, to standardowo zakładamy, że człowiek w stanie spoczynku będzie zużywał mniej więcej 3 do 4 ml tlenu na każdy kilogram masy swojego ciała na minutę, co odpowiada mniej więcej u dorosłej osoby 250 ml tlenu na minutę. 250 ml tlenu na minutę to jest wartość, którą musimy dostarczyć człowiekowi pozostającemu w stanie znieczulenia ogólnego w każdej minucie znieczulenia. To jest dość istotne w kontekście dwóch metod, które są, myślę, że coraz bardziej popularne w prowadzeniu znieczulenia ogólnego. Są to tak zwane metody low flow, czyli znieczulenie metodą niskich przepływów i tak zwane minimal flow, czyli metodą minimalnych przepływów. O low flow mówimy wtedy, kiedy dostarczanie świeżego gazu do układu anestetycznego wynosi mniej niż 1,0 litra na minutę. Natomiast minimal flow jest wtedy, kiedy dostarczamy do układu anestetycznego mniej niż pół litra na minutę, czyli 500 ml na minutę. I teraz zwróćcie uwagę na to, że są to niskie wartości, które są relatywnie bliskie temu, co ten człowiek na minutę w czasie spoczynku swojego zużywa. Dlatego tak jak normalnie prowadząc znieczulenie na normalnych przepływach możemy ustalić bez żadnego problemu na przykład FiO2 w okolicy 30% i to będzie spokojnie wystarczające. Tak w przypadku, kiedy ustalimy te same 30% przy 1 litrze na minutę, to ten zawodnik będzie dostawał tylko 0,3 litra tlenu. Ale gdybyśmy ustawili 30% w momencie, kiedy kiedy minimal flow to jest mniej niż pół litra na minutę, czyli nawet niech będzie te pół litra, no to będziemy mieli wtedy 0,15 litra tlenu, które dochodzi do tego pacjenta, czyli 150 ml. Widzicie więc, że 150 ml to mniej niż wynosi podstawowe zapotrzebowanie tego pacjenta minutowe, a to oznacza z kolei, że z każdą minutą prowadzenia znieczulenia ogólnego w technice minimal flow, w której mamy ustawione te 30% tlenu w mieszaninie wdechowej, to pacjent będzie tego tlenu w tej mieszaninie miał coraz mniej, ponieważ dopływa do nas świeży gaz zawierający 30% tlenu, ale miesza się on z gazem, który jest wydychany przez pacjenta, który zawiera już mniej tlenu i tego tlenu będzie po prostu coraz mniej i dojdziemy do sytuacji, w której pacjent będzie w hipoksji. Także to jest takie małe zastosowanie kliniczne tej wiedzy. Żeby dobrze zrozumieć mechanizmy transportu krwi, należy wiedzieć też co nieco o hemoglobinie. Więc wiecie na pewno o tym, że 95% hemoglobiny, która znajduje się u dorosłego człowieka, to jest hemoglobina A. Ta hemoglobina A składa się z czterech podjednostek, które układają się na kształt takiej koniczyny. One mi wychodzą bardzo brzydkie, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia. I dwie podjednostki nazywają się podjednostkami alfa i dwie podjednostki nazywają się podjednostkami beta. Każda z tych podjednostek zawiera jakiś atom żelaza, który ma tego żelazo hemowe, ma umiejętność czy zdolność do wiązania tlenu. I teraz taka hemoglobina, która znajduje się bez tlenu, jest związana w tym miejscu cząsteczką, która nazywa się 2,3-DPG. I to jest coś, co bardzo chętnie zapominałem na swoich zajęciach z biochemii, ale okazuje się, że jednak ma kliniczne znaczenie i o tym klinicznym znaczeniu powiemy sobie za chwilę. Jeśli do tej oto cząsteczki hemoglobiny dostarczymy teraz 4 cząsteczki tlenu i odbierzemy ten 2,3-DPG, który jak widać tam psuje całą ideę i trzyma tą hemoglobinę w postaci niezwiązanej z tlenem, to będziemy mieli hemoglobinę, która jest w tak zwanej konformacji luźnej i w tej luźnej konformacji te hemy, które znajdują się, to żelazo, które znajduje się w środku, to żelazo hemowe, będzie związane z tlenem, czyli każda z tych cząsteczek żelaza zwiąże nam dwa atomy tlenu, jedną cząsteczkę tlenu. Jest to tak zwana oksyhemoglobina.
Co warto powiedzieć o tych wiązaniach, o tym wiązaniu cząsteczek tlenu, to to, że to wiązanie występuje na zasadzie tak zwanego wiązania kooperatywnego. Co to oznacza? Oznacza to, że największej energii wymaga przyłączenie pierwszej cząsteczki tlenu do hemoglobiny. Natomiast każda kolejna cząsteczka przyłącza się wymagając mniej energii niż ta pierwsza. Oznacza to, że tak naprawdę hemoglobina występuje tylko w dwóch postaciach. Albo jest to hemoglobina, która jest w pełni wysaturowana, albo ona jest w pełni desaturowana. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jestem tlenem, no to będę szukał możliwości przyłączenia się do cząsteczki, która zwiąże mnie z najmniejszą możliwą ilością energii. Więc jeśli nie mam żadnej innej możliwości, to przyłączę się tam, gdzie energii potrzeba jest dużo, czyli jako pierwsza cząsteczka. Natomiast jeśli mam wybór i mam jedną cząsteczkę hemoglobiny, która ma już przyłączony jedną cząsteczkę tlenu i mam drugą, która nie ma, no to pójdę sobie tam, gdzie będę potrzebował mniej energii, żeby się przyłączyć. I to nie są takie małe różnice, ponieważ trzecia cząsteczka wymaga około 200 razy mniej energii, a czwarta cząsteczka nawet 800 razy mniej energii, bo ta konformacja robi się coraz bardziej sprzyjająca niskoenergetycznemu łączeniu z cząsteczkami tlenu. Także tak wygląda ta sprawa, dlatego mamy albo w pełni saturowaną hemoglobinę, albo w pełni desaturowaną hemoglobinę i dlatego możemy też tworzyć czy odczytywać saturację hemoglobiny tlenem za pomocą puls oksymetrii, ponieważ odczytujemy tam nie ile cząsteczek tlenu przyłączyła konkretna cząsteczka hemoglobiny, a odczytujemy tam ile procent cząsteczek hemoglobiny jest całkowicie wysyconych tlenem. Na tym to wszystko polega. I teraz to, co tygryski lubią najbardziej i po co być może przyszliście do tego odcinka laryngoskopu Anestezjo Podcastu, a mianowicie krzywa dysocjacji hemoglobiny, a właściwie oksyhemoglobiny. Na krzywej dysocjacji oksyhemoglobiny mamy dwie osie. Jest to oś Y, która oznacza prężność tlenu, czyli tam PaO2, i mamy drugą krzywą, która oznacza saturację, czyli SaO2. I teraz, jak zapewne wiecie, krzywa dysocjacji hemoglobiny przyjmuje formę esowatą, czyli wygląda mniej więcej tak. I kluczowym punktem na tej krzywej jest punkt, który nazywa się P50.
Hop, P50. I oznacza to taką prężność tlenu, przy której saturacja hemoglobiny tlenem wynosi 50%. I to jest chyba jedyna wartość, którą z tego wykresu musicie zapamiętać, bo ma ona istotne implikacje kliniczne i jest oznaczana na gazometrii i wynosi ona w warunkach normalnych 27 mm słupa rtęci. Prosta wartość, 27, pamiętamy, ona jest ważna. I teraz tak. Ta krzywa dysocjacji hemoglobiny mówi nam o tym, przy jakiej prężności tlenu będziemy mieli w jakim stopniu wysyconą naszą hemoglobinę tlenem. I jest to ważne o tyle, że w różnych warunkach możemy mieć różne zmiany i różne przesunięcia tej krzywej. Powiedzmy sobie na początku o przesunięciu krzywej dysocjacji oksyhemoglobiny w prawo. Będziemy mieli dysocjację, która wygląda w ten sposób. O, zobaczcie, jak ładnie. Polega to na tym, że hemoglobina będzie przyjmowała tą samą wartość saturacji przy wyższej prężności tlenu, także jak zobaczycie, P50 przesuwa nam się w prawo. To będzie nasze P50 prim, tak? I jeśli teraz weźmiemy sobie jeszcze inny kolor, na przykład weźmiemy sobie błękitny i zaznaczymy, jak wygląda krzywa dysocjacji hemoglobiny, kiedy ta krzywa przesunie się w lewo, no to mamy, powiedzmy, taki obrazek. I tutaj znowu mamy jakąś wartość P50, która będzie naszą wartością P50 bis, która będzie oczywiście mniejsza od 27 mm słupa rtęci. I teraz trzeba uświadomić sobie, że to, co tutaj widzimy, czyli ta cała krzywa dysocjacji hemoglobiny, to nie jest bezsens, to nie jest coś, co jest wymyślone tylko na potrzeby podręczników biochemii czy fizjologii, ale faktycznie jest to coś, co jest istotne. I powiem teraz Tobie, dlaczego tak jest. Zacznijmy od tego, jak krzywa dysocjacji hemoglobiny przesuwa się w prawo, a będziemy mogli za chwilę porozmawiać o tym, jak przesuwa się w lewo. Czyli ta krzywa przesunięta jest w prawo, jak zapewne widzisz. Oznacza to, że ta hemoglobina ma niższe czy wyższe? Niższe powinowactwo do tlenu, tak? Czyli niższe. Oznacza to, że będzie trudniej tlen przyjmować i łatwiej tlen oddawać. Ta krzywa przesunie się w prawo w następujących warunkach. Jest taki mały skrót, który pozwala to zapamiętać, nazywa się CADETS. I oznacza to CO2, które idzie w górę. Oznacza to acidosis, czyli kwasica, czyli pH, które spada w dół. Oznacza to D jak 2,3-DPG, które rośnie. Oznacza to E jak exercise, czyli ćwiczenia fizyczne, czyli wysiłek fizyczny. Wysiłek fizyczny. T jak temperatura, czyli wzrost temperatury. I S jak hemoglobina S. O różnych rodzajach hemoglobiny i o tym, jak wpływają one na krzywą dysocjacji hemoglobiny i w ogóle na wszystko powiem Wam więcej w następnym odcinku. Także hemoglobina S, która występuje m.in. w anemii, czy właściwie tylko w anemii sierpowatej. Krzywa dysocjacji hemoglobiny będzie przesunięta w lewo w stanach, które są przeciwne do tych stanów, o których właśnie napisaliśmy, a dodatkowo wtedy, kiedy mamy do czynienia z karboksyhemoglobiną, z hemoglobiną płodową, czyli HbF, albo z methemoglobiną. Wtedy krzywa dysocjacji hemoglobiny będzie przesuwać się w lewo. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której fizjologicznie dochodzi do tego wszystkiego, co jest tutaj wymienione. Mamy krzywą dysocjacji hemoglobiny zupełnie normalną, czyli taką, która ma swoje P50 przy 27 mm słupa rtęci. I mamy teraz osobnika, nazwijmy go zawodnikiem, bo teraz słowo zawodnik jest absolutnie uprawnione. I ten zawodnik uprawia jakiś wysiłek fizyczny. Jego mięśnie harują jak porąbane. Co się wtedy dzieje? Dzieje się to, że po pierwsze wzrasta temperatura, bo ona jest produkowana przez fizyczny wysiłek tych mięśni. Ponieważ mamy większą utylizację glukozy, to będziemy mieli szybszy metabolizm. Jeśli szybszy metabolizm, to przecież więcej CO2. Dodatkowo w momencie, kiedy będziemy mieli większą glikolizę, będzie produkowane, to sobie możemy nawet napisać na dole, jeśli jest glikoliza, jeśli jej nasilenie wzrasta, no to mamy więcej mleczanów, które powstają z pirogronianu w glikolizie beztlenowej, ale w przetwarzaniu pirogronianu do mleczanów, co powstaje? Powstaje też 2,3-DPG. I teraz tak, zobaczcie, mleczany, niższe pH, tak? Niższe pH, czyli przesunięcie krzywej dysocjacji hemoglobiny w prawo i 2,3-DPG, które jest produkowane jako efekt w cudzysłowie uboczny tej reakcji, również przesuwa krzywą dysocjacji hemoglobiny w prawo. Więc jak zobaczycie sobie, wyobrazicie sobie ten przykład, wysiłek fizyczny, co się dzieje, temperatura, dwutlenek węgla, spadek pH, bo mleczany, wzrost 2,3-DPG, bo reakcja uboczna, to mamy wszystkie powody, które przesuwają krzywą dysocjacji hemoglobiny w prawo. Po co przesuwają ją w prawo? Ponieważ Krzywa dysocjacji hemoglobiny przesunięta w prawo oznacza, że mamy łatwiejsze uwalnianie tlenu. Więc to wszystko służy do tego, żeby w tej hipoksyjnej, w tej tkance, która ma za mało tlenu, uwolniło się więcej tlenu, żeby było łatwiejsze uwalnianie tlenu lokalnie w tej konkretnej tkance. To jest genialne, to jest absolutnie fantastyczne, kiedy już się to zrozumie. Także pamiętajcie o tym, wysiłek fizyczny albo różne inne stany hipermetaboliczne powodują przesunięcie krzywej dysocjacji hemoglobiny w prawo. W ten sposób jest łatwiejsze również oddawanie tlenu, ale to pozwala też łatwiej oddawać czy przyjmować tlen w przypadku, kiedy ta krew odtlenowana wraca z powrotem do płuc. Bo kiedy wracamy do płuc, no to mamy oddawanie dwutlenku węgla, mamy z powrotem normalizację pH i to sprawia, że lokalnie w płucach mamy przesunięcie krzywej dysocjacji hemoglobiny co najmniej do tego zielonego, do tej zielonej krzywej, a być może nawet do tej błękitnej. Także ten efekt, tak zwany efekt Bohra, który dotyczy łatwiejszego oddawania w tkance hipoksycznej i łatwiejszego przyjmowania w płucach, jest absolutnie genialnym mechanizmem, który pozwala dostarczać do tkanek odpowiednią ilość tlenu w warunkach zwiększonego zapotrzebowania na tlen. I ostatnia rzecz, którą przy tej okazji chciałbym omówić, to jest temat transfuzji. Zwykle, kiedy zabieramy się do transfuzji krwi, to myślimy o niej w ten sposób, że będzie ona zwiększała zdolność krwi do transportowania tlenu. Okazuje się jednak, że nie jest to takie zero-jedynkowe i żeby sobie to uświadomić, posłużymy się właśnie tym 2,3-DPG. Pamiętacie o tym, że mówiliśmy, że kiedy mamy to 2,3-DPG, czyli jeśli jest go więcej, to krzywa dysocjacji hemoglobiny przesuwa się w prawo, czyli wzrost to prawo. Jeśli jest go mniej, krzywa dysocjacji oksyhemoglobiny przesuwa się w lewo. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że przesunięta w lewo krzywa dysocjacji hemoglobiny będzie oznaczała, że jest trudniej oddawać tlen w tkankach. I teraz, kiedy uświadomimy sobie, co dzieje się z erytrocytami, które leżakują sobie we krwi, to dzieje się z nimi w tej krwi przechowywanej, to okazuje się, że mniej więcej krzywa 2,3-DPG, zawartości 2,3-DPG w tej próbce, w tym woreczku z krwią wygląda tak. I spróbujmy sobie uświadomić, co to znaczy. Jeśli tu mamy normę 2,3-DPG, a tu po 7 do 14 dniach mamy 0 dpg, oznacza to, że przetaczamy pacjentowi krew, która ma znacznie obniżoną wartość, czy obniżoną zdolność do transportu tlenu.
Ten 2,3 DPG będzie normalizował się dopiero po 24 godzinach, czyli jeśli przetaczamy krew, która leżała dłużej niż tydzień, to musimy być absolutnie świadomi tego, że przetaczamy coś, co już ma osłabioną zdolność do transportowania tlenu i zajmie minimum 24 godziny, zanim te erytrocyty, które przetoczyliśmy, będą w stanie transportować tlen tak samo jak erytrocyty, które ten chory, ten pacjent w sobie już miał wcześniej. Ten efekt nie dotyczy oczywiście tak zwanego cell salvage, czyli na przykład tak zwanego urządzenia cell saver, czyli mamy urządzenie, które odsysa krew z pola operacyjnego podczas krwawienia chirurgicznego, odwirowuje tą krew, uzyskuje własne erytrocyty pacjenta, które mogą być natychmiast przetoczone z powrotem. Wtedy nie ma tego leżakowania krwi i dlatego erytrocyty zdobyte czy oczyszczone za pomocą cell salvage no nie muszą, czy nie mają upośledzonej zdolności do transportu krwi. No to wygląda na to, że na dzisiaj to by było tyle. Pamiętaj, daj znać, czy Ci się podobało, czy mam tworzyć to dalej, czy jest to dla Ciebie przydatne. Jeśli tak, to obiecuję, że prędzej czy później przejdziemy razem przez całą fizjologię, która dla anestezjologa na egzamin i nie tylko może być przydatna. Do zobaczenia.